I dopiero jutro zapraszam.
I tak szczerze, to ja nie sądziłem, że to jest taki hardcore. Wszystko jest okej, żyję, ale powiem wam, że proces cały to zabiegu, ja pierdziel. <clears throat> Najpierw poszedłem na salę operacyjną, przykleili mi jakieś elektrody. Chwila. Nie no, ja nie ukrywam, że jestem po prostu naszprycowany teraz wszystkim, co jest chyba tylko możliwe. Od morfiny po jakieś <laughs> inne rzeczy, bo miałem ten zabieg, tą operację i miałem ją pod znieczuleniem, w sensie tym... Jezu, ja nie wiem, co ja chcę mówić w ogóle. Miałem ją pod narkozą i jak mnie wybudzali później, to jakieś szajby dostałem, w sensie tak mnie bolało, tak mnie potwornie bolało, że w ogóle myślałem, że umieram, przysięgam. Byłem przekonany święcie, że umarłem, że nie wiem, że może się właśnie zabieg nie udał i że umieram, a no, więc mnie naszprycowali lekami. <laughs> Więc raczej nie będę za dużo mówił, bo no bo to bez sensu. No w każdym razie dziękuję za całe wsparcie i <clears throat> znowu mi się przestał działać Instagram. Tyle wiadomości dzisiaj dostałem. Cieszę się, bo ja tego wsparcia potrzebuję. Wiem, że Lexi też potrzebuje, aczkolwiek też pamiętajcie o tym, że to jest bardzo ciężka prywatnie sytuacja i po prostu bolesna, więc też w momencie, w którym TikToka i cały czas wyświetlają się jakieś edity, nie edity, no to jest takie jednak ciężkie, więc <clears throat> chciałem też prosić was o to, żebyście mogli trochę... Jezu, ale co ja gadam. W każdym razie, kończąc ten wywód, dostałem serek. Nie pytajcie, czemu mam taką żółtą rękę, bo nie mam zielonego pojęcia, obudziłem się tak i już taka była. I Idę trochę odpocząć, ale powiem wam tylko, że <laughs> dzisiaj sobie zdałem sprawę z tego, że ja naprawdę jestem influencerem. I <laughs> to nie jest majaczenie. Po prostu sobie wyobraźcie sobie, że po tej narkozie, po tym, jak mnie wybudzają, wszystko się <laughs> wali. A ja po pierwsze, no pierwsze pomyślałem, że umieram, ale jak już się zorientowałem, że nie umieram, <laughs> to pierwsze, co pomyślałem, to to, żeby nagrać Instastory. No ale wiadomo, jakby też. Ja nie wiem, co ja mówię. <laughs> Kocham was. <laughs> Dziękuję za to, że jesteście.